Milenka lat 7.
Czerwony kapturek. Czerwony kapturku, weź ten koszyk i zanieś go chorej babci. Zapakowała tu dla niej ciasto i inne smakołyki, żeby odzyskała siłę, powiedziała mamusia do dziewczynki. Czynki przykryła koszyk ściereczką i wręczyła go czerwonemu kapturku. Kowi mama czule pogładziła dziewczynkę po głowie. Pośpiesz się, kochanie, żebyś zdążyła wrócić przed zmrokiem. I pamiętaj, nie zbaczaj z ścieżki, bo to w lesie niebezpiecznie, ostrzegała mamusia. Córeczka narzuciła czerwoną pelerynę, którą kiedyś dostała od babci.